Cześć, tu Black Johnny. W tym odcinku mamy się udać do pokoju komunikacyjnego statku,
For liftoff. Rifleman Bank Station control confirmed.
aby nawiązać połączenie z Pritchardem. Także jedziemy.
Reporting for dock confirmation.
Zobaczę, co tu jeszcze znalazłem. Pistolet fajna sprawa, tylko pewnie bez naboi.
Warning. Unstable load detected.
Mamy komputery.
Stasis pod failure imminent.
Znajdź powód zamieszania.
Manual reinitiation of stasis pod life support needed. Stasis pod O two saturation levels decreasing.
Źródło zasilania uszkodzone. osiemnaście procent stanu akumulatora.
Service oxygen delivery system.
Utrzymanie życia tylko główne narządy. Nieunikniony zgon. Ciekawe, o kogo chodzi, no chyba nie o nas.
Container breach detected.
Wykryto otwarcie ładunku, awarię kapsuły kriogenicznej.
Stasis pod failure imminent. Manual reinitiation of stasis pod life support needed.
Hmm, hmm, hmm.
Stasis pod O two saturation levels decreasing.
Cholerni piraci. Hmm, hmm, hmm.
Service oxygen delivery system. Container breach detected. Stasis pod failure imminent. Manual reinitiation of stasis pod life support needed. Stasis pod O two saturation levels decreasing. Service oxygen delivery system.
Sorry, że tak czytam, no ale na tym ta gra mniej więcej, znaczy no między innymi polega. Hmm, hmm.
Container breach detected. Stasis pod failure imminent. Manual reinitiation of stasis pod life support needed. Stasis pod O two saturation levels decreasing. Service oxygen delivery system. Container breach detected. Stasis pod failure imminent. Manual reinitiation of stasis pod life support needed. Stasis pod O two saturation levels decreasing. Service oxygen delivery system.
Container breach detected.
No, te rozmowy są dosyć klimatyczne, ale rzadko kiedy ciekawe.
Imminent. Reinitiation of stasis pod life support needed.
Mamy baton, baton się przyda. Teraz zobaczymy wkalkulowane straty, ucieczka z patelni. Tak, a nie wiedziałem, o co chodzi, tutaj było znaleźć powód zamieszania, więc nie ma tego zadania. Ach, czemu skosiłem? Przecież nie było tak wysoko. Niestabilny ładunek, o co tu chodzi? Ach, więc to jest ten niestabilny ładunek i ta kapsuła, gdzie podtrzymywanie życia nie działało dobrze, tak? Tu jest Jane Doe, jakaś kobieta. Wiek nieznany, Azja. Prostytutka. Ach, czyli handlują ludźmi. Zapewne. Brak wszczepów. Eee. No cóż, otwieramy. Napraw zepsutą kapsułę. Czyli to, co wypadło. Ech, no super, jak tylko jak to naprawić? Batony. No a tutaj nie ma takich y, baterii i wszystko działa. <laughs> Trochę tutaj brak konsekwencji. A brak konsekwencji jest brakiem logiki. Oj, nie strzelaj. Pewnie gdzieś tu leży taka bateria, tylko teraz pytanie gdzie? Tego z tej skrzyni nie przesunę. Niestety nie wybrałem odpowiedniego modułu. Jeśli jej nie przesunę, to pewnie nie naprawię. Aaaa, wskakuj! Chyba nie da się wskoczyć.
No, człowieku. No tam widzę te baterie. No chyba się to nie uda niestety. A szkoda, bardzo bym chciał zobaczyć, co tam jest, czy to naprawić. O, odkryłem wreszcie. Ach, tutaj mamy skrzynkę. No, ja pierdolę. Innymi słowami się tego nie da opisać. No wskakuj, że dziadu śmierdzący. No, bo tutaj idzie tylko belka. Zły chwyt, aktualizacja. Jakieś osiągnięcie? No kurwa mać. Jak się do tego dostać? Ale to poducha w ogóle jest nieprzesuwalne. Przynajmniej na takie wygląda. Dobra, chyba dam sobie z tym spokój niestety, no bo sami widzicie, że chyba się tego nie da zrobić. Przynajmniej ja nie widzę takiej możliwości. Pomimo, że bardzo bym chciał, no albo to jest jakiś błąd, albo ja nie wiem.
Container breach detected. Stasis pod failure imminent.
A, to tutaj to ja byłem.
Manual re-initiation of stasis pod life support.
No szkoda, no szkoda, no cóż, mogę powiedzieć więcej.
Hm. Nie, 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 to do-, było dobrze. Teraz do góry. O to chodziło. Tam obok mamy się dostać. Tutaj widzę zawalone. No jak miałem naprawić?
Someone's running. Who the
Die, bitch. No szkoda, że tej kapsuły nie udało się, no ale sami widzieliście. No chyba że się jakoś da, ktoś mi podpowie, to może spróbuję. Jeszcze raz.
Sounds like someone running.
Kamerka. Jest to jakaś inna droga, no gdybym miał wszczep do skoku, to pewnie tutaj bym mógł przeskoczyć. A że nie mam.
<clears throat>
This see anything? Keep looking. Someone must be there. Sounds like someone running. Kill the bastard!
Uuu, kiepsko. Niestety.
Am I the only one who heard that? Damn, am I hearing things? Damn, am I hearing things?
Access granted.
Udało się ledwo. Co, ta kamera się włączyła na nowo? I mnie wykryła? No trudno się mówi. No tu niestety za ciężkie.
Equator to twelve south between ninety and one forty-two and southward to coast. Occasional rain. Visibility moderate or poor. Sea fog warning.
To się da zniszczyć. Aczkolwiek bardziej by mnie satysfakcjonowało.
Delta Echo November, southwest gale eight, and veering west, severe gale nine to violent storm eleven.
No tak jak mówię, widzicie, te dodatki, wszczepy, które pomagają się poruszać, to jest jednak podstawa. Tutaj na przykład, nie wiem, przesuwanie ciężkich przedmiotów, mm, wydłużenie skoku, rozwalanie ścian też jest bardzo przydatne.
Rain, then squally showers, poor visibility moderate.
A w tej sytuacji, no to co ja tu zrobię? Nic tu nie, nie, nie wskuram. Aha, to się samo wyłącza na chwilę. Więc możliwe, że po prostu przejdę tędy.
X-ray niner, north seven, severe gale nine, heavy storms, good visibility becoming poor and showers, moderate.
No, wyłącz się. Dobra. Tutaj chyba nie da rady, tu się nic nie wyłącza. Tu mógłbym co najwyżej to zniszczyć. To też spróbujemy zhakować.
No, już tutaj to było dużo czasu, mogłem w sumie jeszcze zaczekać z tym.
Access granted.
Co mnie wykryło, że ostrożny. Pogoda, Mayday. Dobra, tam nieważne.
Initiating docking approach.
Forecast for mid-area ten eleven, southeast, southwest. Moderate to good visibility, occasionally poor.
Tak, i jesteśmy w tej kabinie komunikacyjnej.
Racist Pritchard isn't going to be hearing you anytime soon, Bratan. Not only this close to the base and his jamming array.
Who the hell are you?
Someone who's gone to a lot of trouble to make your escape look like accident. I was hoping you wouldn't call quite so much attention to it on your way to this room. But one works with the tools he has. Get to the aft cargo bay. Find the sally port there and enter it. You're going to encounter more resistance. But the longer you stay undetected, the better off your future will be.
Czyli powinienem się ukrywać. No cóż. Na tym może poprzestaniemy w tym gameplayu.
X-ray niner, north seven to severe gale nine, heavy storm,
Sounds like someone running.
Rozdam tylko punkty Praxis.
visibility behind
I tak jak mówię, tym razem właśnie poprawimy. Tego nie wykupię. Ja mam zero punktów. No i dobrze.
four and rain.
Także to będzie koniec. Trzymajcie się. Cześć.